Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przedstawienie małego smaczku z Francji, gdzie będzie recenzja Sweet Cream no 9, francuskie liquidy Eliquid France. No to tak, najpierw powiedzmy coś o tej buteleczce. Buteleczka jest oczywiście szklana, cała powleczona jakimś białym materiałem. Nie jestem do końca pewny, co to, ale możliwe, że jest to po prostu jakaś farba narzucona na szkło. Liquid teoretycznie ma smak donatów i czekolady, no ale no i dodatkowo jego moc to tutaj akurat 3 mg. Oczywiście na etykiecie mamy jakieś danger, zagrożenia, firmę, w której to było wyprodukowane. No i tak naprawdę nic więcej. Proporcje tego liquidu to 50 na 50, czyli standardowo 50% VG, 50% PG. Także tutaj nic nie ma do większej dyskusji na ten temat. Ale sam liquid jest sobie dość rzadki. Nie mogę powiedzieć, że jest super gęsty. Jest dość wodnisty. Nie wiem, czy to za sprawą dolanych jakichś rzeczy, czy po prostu taki jest z natury, ale nie przeszkadza to w wapowaniu sobie z tanka, ponieważ nie jest mi potrzebny mega gęsty liquid, żeby sobie wapować z tanka właśnie taki liquid. Muszę zaznaczyć, że te pipety, które tu są, to jest zupełnie inna rzecz niż to, z czym mamy do czynienia w Polsce. One są zakończone ostrą końcówką, nie okrągłą, co naprawdę ułatwia zalewanie czegokolwiek, jakiegokolwiek atomizera. W zapachu na pewno czujemy czekoladę, to jest milion procent. I dziwne, bo kolor tego likwidu jest tylko lekko żółty, nie jest jakiś bardzo ciemny. Musieli używać aromatów clear, przeźroczystych, także jest to plus. Jedyny kolor to może być tutaj troszeczkę jakiejś wanilii albo właśnie krakersa, czy tam aromatu donatów, który zmienia ten kolor. No i troszeczkę nikotyna zmienia również kolor naszego likwidu. No ale tak jak już mówiłem, w zapachu czujemy tutaj na pewno bardzo mocno czekoladę. Czy czujemy te pączki amerykańskie, donaty?
No tego nie jestem do końca pewny. Na pewno czujemy coś ciastkowego. No może być to ciekawy smak dla ludzi lubiących czekoladę, bo już się spotkałem z opiniami, że <laughs> nie podchodzi to niektórym. No mi podchodzi tak pół na pół, ale najpierw sobie wejpnijmy i ocenimy sobie smaczek tego. Ja wapuję na Limo dwójce, grzałka 0,5 ohma, 16 watów na Eviku VTC Mini. W smaku tutaj już jak wapujemy sobie, to na pewno czuć czekoladę nadal. Te donaty no, są jakoś tak mało, mało odczuwalne, nie mogę powiedzieć, że są super odczuwalne. Ogólnie jest to dobry liquid, nie mogę powiedzieć, że nie. Jest to liquid, jakiego brakuje między innymi na naszym rynku polskim. Można porównać go do, powiedzmy, jakiegokolwiek czekoladowego liquidu, jaki mamy w Polsce, tylko że z nutą jakiegoś ciastka troszeczkę. Jak już wspomniałem, czy jest kremowy, czy nie, to jest już decyzja każdego z osobna. Dla mnie jest lekko kremowy, nie jest on jakoś super mega kremowy, chociaż jego nazwa sugeruje to, że powinien być kremowy, to jest linia Sweet Cream, więc większość rzeczy powinna być kremowa z tej linii. Ten smak jest, no dla mnie to jest zwyczajna czekolada z lekką nutą jakiegoś ciastka jakiegoś, może ten donat tu się przybija, no ja go jakoś bardzo nie czuję. Możliwe, że dlatego, że troszeczkę po którymś tam buszku nikotyna całkowicie zamazuje smak, ale ogólnie tej nikotyny, tej trójki tutaj praktycznie w ogóle nie czuć przy pierwszych dwóch, trzech, nawet pięciu zaciągnięciach, a dla ludzi, którzy są przyzwyczajeni do polskich liquidów trójek, to nie będzie jej czuć w ogóle. Także jest to fajna sprawa, bo można czuć bezpośrednio bardzo czysty smak, a ta nikotyna nie psuje, także tutaj akurat na plus. Bardzo podoba mi się wykonanie tej butelki, naprawdę większość butelek, które mam z Vape Expo Poland, są właśnie tak wykonane. Pipeta jest, nie można jej odkręcić bez naciśnięcia, tak jak to w naszych standardowych liquidach plastikowych, w plastikowych butelkach. No ale ta pipeta no po prostu rządzi wszystkim. Bez problemu można sobie ją zalać. Naprawdę design tych buteleczek jest niesamowity. I jeżeli macie szansę chociaż sobie kupić coś właśnie podobnego, to na pewno Wam polecam. W Polsce one są dostępne. Już nie pamiętam na jakich stronach, ale jeszcze przed tym jak sprawdzałem przed nagrywaniem tego filmu, to tak, to były one dostępne w Polsce. Już nie pamiętam dokładnie na jakich stronach, ale na pewno sobie znajdziecie. Są one dość drogie, bo kosztują za 15 ml, no już nie pamiętam, około 40 zł, 50 może.
Ale czy na przykład ten jest warty tej swojej ceny? No ja uważam, że nie. Ponieważ smak nie dorównuje donatom z innych firm, a czekoladę no możemy sobie sami zrobić tak naprawdę w domu, <laughs> mieszając jakikolwiek aromat z gliceryną, czy tam z bazą naszą, czy z glikolem, z gliceryną. Także poleciłbym go każdemu, który lubi czekoladowe smaki, ale nie poleciłbym go komuś, który chciałby spróbować zagranicznych liquidów. Są o wiele lepsze opcje. Na ten moment mogę mu wystawić ocenę mniej więcej 6 na 10 smakowo. Chmurki stwierdziłem, że już nie będę oceniał, bo to nie ma sensu. Chmurka już jest dla mnie na bardzo dalekim planie. Nie oczekuję już od liquidu nie wiadomo jakiej chmurki. Chociaż wiadomo, że od czasu do czasu lubię sobie pochmurzyć i zawapować 100% VG. Ale tutaj od chmurki nie będę oceniał. Smak, tak jak mówię, 6 na 10. Nie mogę zaprzeczyć, że smakuje mi, ponieważ wapuję już go któryś dzień z rzędu. Na pewno bym do niego wrócił, jeżeli miałbym okazję dostać go znowu. Jeżeli miałbym kupić, to bym go do niego nie wrócił, bo są o wiele lepsze likwidy w tym przedziale cenowym. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że podobała Wam się recenzja, bardzo szybka recenzja właśnie Eliquid France, Sweet Cream number 9. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie, zostawicie lajka, komentarz, udostępnicie. No i w opisie jeszcze macie mnóstwo linków, między innymi do Facebooka, fanpage'a, do grupy, do Instagrama. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko!